Jest piękne branko. No i tniemy. Mniejsza przynęta, taki bałwanek. Dwie, nie, to jest 28. Pięknie. Pięknie jedzie. Super, ale no dobra, tniemy. Cześć wszystkim, witam na kanale Mega Fish. Jest lipcowy, ciepły wieczór. Znajduję się na łowisku Świniobudy, niedaleko Kościerzyny, jednym z moich ulubionych. Przyjechałem <clears throat> około godziny 14. Do tej pory wyciągnąłem już 8 ryb. Może niezbyt dużych, takich od 1,5 do 6,5 kg, ale najważniejsze, że brania są, są rolki i być może uda się złowić coś grubszego, jak słońce zajdzie. Na pewno Wam to pokażę. Na razie trzymajcie się, cześć. Jest. Słuchajcie, udało mi się w ciągu, ja wiem, 10 minut może wyholować dwa fajne karpiki. Prezentuję dwa karpiszony. Tego oceniam tak, ja wiem, 7-8 kilo. Tego mniejszego, ja wiem, no z 4,5-5 kilo. O, jeszcze raz taki lapsik fajny.
No taki jakiś z 3,5 kilo może. No i wraca do wody. Buźka i do wody. Jest piękne branko. No i tniemy. I siedzi kolejny. Siedzi karpik. Nie jest duży. Podejrzewam, że tak z 3 kilo może.
Bo dosyć łatwo się prowadzi. Pewnie pod brzegiem zacznie trochę tu szaleć. O! Się zdenerwował. Ojej. Nawet mniejszy chyba niż myślałem. Jakiś z 1,5 kilo. Może nawet nie. To chyba najmniejsza ryba, jaką dziś złowiłem. Siódma rybka. Tego to nawet nie będę wyciągał z tego podbiera. O! Aż w oko dostałem. No, muszę go niestety do maty włożyć, bo szaleje tu, żeby go odhaczyć. Zapięty w górną wargę. O, jakie maleństwo. A jakie waleczne. No dobra, nie szalej mi tu. Czarnuch taki mały. Do wody. Nie ma to jak <clears throat> przekąska wegańska na rybach. Sałateczka. A do tego jeszcze pomidorki koktajlowe. Fajnie gaszą pragnienie. Chwilowo stop z braniami. U innych widzę też podobnie. Więc się wyłączam. I piękna roleczka. No to tniemy. I siedzi ósma ryba. Bomba. No, też tak czuję na rękę, że to nie będzie duża ryba. Raczej z tych mniejszych. Nie stawia jakiegoś wielkiego oporu. Chociaż może teraz.
Trochę bardziej. No i widzę na przeciwległym brzegu też. Tata z synkiem wyciągnęli rybę. Karpik. Muszę tylko ustawić podbierak. No chodź tu, chodź tu. Pełna łuski. I w podbieraku. Popatrzmy. I hak się praktycznie wypiął. Taki, ja wiem, no, z półtora do, między 1,5 a 2 kilo. Wypuszczam natychmiast. I poszedł. Teraz zmienię nieco taktykę. Większa przynęta, taki bałwanek. Dwie, nie, to jest 20, 18. Taki kombi rig. Tutaj z przegubem. No i to wszystko jest zbalansowane, się unosi tuż nad dnem. Ta sama nuta zapachowa, rakowa dominuje w moich przynętach. Także trochę to wymieszam w likwidzie, takim sygnałowym. Potem w takim soku przynętowym trochę wymoczę moją kiełbaskę, moją PV-kę. No i liczę, że jak tu będzie branie, to już zawodnik będzie cięższy niż te, które przed chwilą wyciągnąłem, bo 8 karpi i coraz to mniejsze, bym powiedział. Jest piękna rolka wreszcie jest. Jedzie, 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 jedzie. Pięknie. Pięknie jedzie. Super, ale no dobra, tniemy. O, to jest za... No niestety, spiął się.
Ale to była większa ryba.